To jest Egipt, miejsce, w którym życie połączyło ludzi z przeszłością. Bardzo chcą zbudować jutro dla siebie. Pracują i ten trud czynią z wielką starannością. Świat się zmienia i zmieniać się będzie. Przeszłość będzie wspomnieniem, bo ważne jest jutro. Piękne miejsca, do których idziesz, w których wracasz do tego, co było kiedyś przed tobą, pomagają ci budować twoją przyszłość. Bierzesz z nich to, co najcenniejsze, te skarby. Starania ludzi, myślę o tym, że bardzo chcieli przetrwać. Ponad czasem, gdy myśli swoje wryte pozostawiali w skale, w ścianie, gdy budowali posągi większe od siebie. Wołali niebo, przywołali bogów, by mieli nad nimi pieczę, nad nimi wielkie starania. Ufali, że jest dobro. Ufali, że to dobro będzie ich ochraniać. Potem mijało ich życie, przyszli nowi ludzie. Każdy na swój sposób starał się budować życie jak najlepsze. A teraz? Teraz człowiek dokładnie w takim samym trudzie, tylko trochę inaczej. On sercem mknie ponad budowlę tej ziemi. On stara się poprzez łączność swej wrażliwości, swego serca, pobratać serce z rozumem, materię ze światem ducha. Przede wszystkim wie, że ma budować przeogromną budowlę, tą świątynię samego siebie. I udaje się to ludziom. I ponad przyziemności się unieśli. Połączą się ze sobą wspaniali, światłem rozświetleni ludzie. Będą niebem na ziemi żyć umieli. Będą umieli budować poprzez prawość, reperować świat, wkładać w niego, kodować w ten świat nową, nie, nie nową, odkrytą przez ich serca energię. Będą się starali siebie nawzajem konsolidować w czynieniu tego, co słuszne, co dla ludzi ma być, bo jest prawe, bo jest celne.
Kiedyś Bogom wznoszono wielkie monumenty. Dzisiaj niebo chce, by człowiek swój własny monument budował. Pragnie, żeby człowiek za życia był jakoby święty, by myślą czystą jak diament wspaniałości istnienia swojego budował. Wszystko, co jest istotne dla ciebie jako człowieka, masz prawo czynić w swoim życiu, bo to ważne. Istnieje jeszcze pewna wspaniała sfera tego, co możemy uczynić razem. Bogowie nieba i ludzie ziemi. Energia nieba i zwykły, prosty człowiek. Połączeni tym, czego w materii nie ma. Diamentem istnienia. Tą czystą energia, energią, która w nich i pomiędzy nimi jako łączność płonie. Buduj wielką świątynię swojego ja, w której czystość, w której posplatały się cząstki drobiny w mocną, wielką strukturę twojego istnienia. Twoje pole istnienia to ta twoja świątynia, w której na nieporozumienia i na zaprzeczenia miejsca po prostu nie ma. Bądź silny w swoim życiu, mocny swą prawością. Odczuwaj miłość do siebie, do materii, do sfery ducha, zawsze, wszędzie. Czy pojedziesz jaką drogą prostą, czy będziesz snuć się labiryntem dróg? Cały czas takim bądź, takiego buduj siebie. Upraszczaj życie, jego nie trzeba komplikować. Staraj się wyrażać jasno swoje myśli i uczucia. Wszystko możesz zrobić tak zwyczajnie, bo towarzyszy tobie energia diamentu, energia przezroczysta, klarowności twojej wewnętrznej, przekładająca się na klarowność twojego funkcjonowania ze światem dzisiaj i ze światem jutra. Dlatego jestem przy tobie. Twój przyjaciel, twój anioł, twój opiekun. Dlatego razem ze mną przy tobie jest całe niebo. Dlatego rozmawiamy ze sobą.